Siemanko. W końcu nadszedł moment, w którym mogę o wiele bardziej poukładanie przedstawić wam moje myśli dotyczące Call of Duty Ghost. I żeby stało się zadość wszystkich formalności z tej strony Olek A K A vuzzey. Pierwsze odczucia nie były najlepsze i to wszyscy wiedzą. Cała sytuacja, która zaszła w dzień premiery, była bardzo niesmaczna moim zdaniem i wprowadziła mnie w dosyć negatywny nastrój i, jak zauważyliście, w dosyć sceptyczny, sceptyczne podejście do całej tej części. E, Ale już pierwsze moje kroki w grze, kiedy udało mi się ją odpalić po pożyczeniu czterech giga ramu z komputera taty, powiedzmy, że wszystko poszło całkiem gładko i gra jako sama gra, a już nie ta otoczka wokół niej, zrobiła na mnie dosyć pozytywne wrażenie. Mapy, od których bardzo dużo zależy w Call of Duty, ponieważ no, w każdym F P S-ie <laughs> dużo zależy od mapy, więc to już było, to zdanie było bez sensu, przepraszam. Mapy są bardzo fajne, bardzo mi się podobają, zwłaszcza ta, e, pewnie będzie nielubiana przez resztę graczy. Zauważyłem, że ja mam tendencję do lubienia niektórych map, które są, że tak powiem, odrzucane przez społeczność. Na przykład tak było z Rundownem w Call of Duty M W dwa, chociaż później im ta, ta, ta mapa była jak, trochę jak wino, im, im starsza, tym lepsza się stawała. Im, im dłużej gra była mm, na rynku, im dłużej się w nią grało, tym bardziej doceniało się chyba, e, tą mapę, jaką było Rundown. E, ale wróćmy do tej wersji i do tej mapy. Jest bardzo wielopoziomowa i tą wielopoziomowością przypomina mi nawet, e, złomowisko z dodatku do Battlefield trzy Walka w zwarciu, gdzie rzeczywiście tych poziomów było równie dużo. Tutaj jest, mamy posypany budynek, wszystko jest zniszczone i mapa ta jest tak duża, że w pewnym momencie, grając sześć na sześć, yy, była, było trzydzieści sekund bodajże, a to jest naprawdę w Call of Duty bardzo dużo, gdzie nie padł ani jeden kill. W pewnym momencie nawet czułem, że biegam po pustej mapie i musiałem nacisnąć tab, żeby sprawdzić, czy drużyna przeciwna nie, nie zrage quitowała, bo wyjątkowo dobrze naszej drużynie tutaj szło. Co do broni. Pierwsza moja runda M T A R M X, chyba tak ta broń się nazywa, e, M T A R X dokładnie, em, z powiększonym magazynkiem. E, Kupiłem tą broń dosłownie przed rozpoczęciem tej rundy i byłem z niej bardzo zadowolony, tym bardziej, że znałem M T A R-a z Call of Duty Black Ops dwa. A uwierzcie mi, że te bronie są ze sobą jakoś powiązane, a samo podejście psychiczne, to już kiedyś nawet o tym mówiłem, samo nastawienie na broń to bardzo duże, ma bardzo duże znaczenie w tym, jak nią zagramy. Jeżeli podoba nam się jakaś broń, to jesteśmy nastawieni na to, że jest dobra. Jeżeli ma dobry dźwięk, wydaje nam się, że zadaje dobry damage również. E, a jeżeli jesteśmy na to nastawieni, to ten efekt placebo w pewien sposób, to placebo? Bo niepotrzebnie niektóre rzeczy mówię, bo potem nie wiem, czy, czy, czy dobrze powiedziałem. Chyba placebo. E, powoduje, że po prostu gramy lepiej. To jest siła intuicji i z tym nic nie zrobimy. Dlatego ja uwielbiam M T A R-a i w tej grze również się sprawdził. Jak już powiedziałem, pierwsza runda. Co do killstreaków, podstawowe absolutnie klasy szturmowca. Nie, nie, nie nabyłem jeszcze żadnego innego killstreaku. E, Nie wiem nawet, jak zdobywa się te punkty, za które wszystko się kupuje. Mm, Dostaje się jakoś kilka za rangę bądź yy, za grę. Absolutnie nie obczaiłem tego. E, Chciałem coś jeszcze powiedzieć odnośnie broni. Nie, od, odnośnie broni to, to tyle. E, Ta jest dobra, bo jest mobilna, ma bardzo dużo ammo. Wszystko, czego od broni oczekuję. W ogóle po premierze, m, takie moje kilka tipów dla ludzi, którzy nie są za bardzo wtajemniczeni w F P S, nawet jeżeli są, to może coś im nie iść na początku. E, W Call of Duty Ghostie absolutnie na początku polecam granie pistoletami maszynowymi. Właśnie M T A R, e, co tam jeszcze jest, e, Vector. Te bronie zdecydowanie będą najlepsze, ponieważ są najbardziej mobilne. Póki nie znamy mapy, pro... ja radzę zawsze grać mobilnie i zawsze raszować, biegać po całej mapie, bo dzięki temu poznacie mapę. Jak poznacie mapy, będziecie mieć przewagę i to bardzo dużą przewagę nad ludźmi, którzy na przykład całą grę wolą spędzić w jednym miejscu. I nigdy nie wiadomo, czy to miejsce, w którym akurat się zatrzymacie, żeby przykampić, oczywiście hipotetycznie, nie znajduje się na środku mapy i nie jesteście absolutnie odkryci na, na, na wroga, na przeciwnika, który może was zaraz zabić z kilkunastu miejsc na mapie. Podobnie było na Estate, gdzie e, rzeczywiście świetna miejscówka w domku, e, z której widać całą mapę, jest również miejscówką, e, która jest widziana z całej mapy, tak więc e, dopiero świadomie, wiedząc, że coś jest <laughs> albo niebezpieczne, albo e, no, ryzykowne w pewien sposób, e, to tam można było podejść. I ja to robiłem właśnie z takim nastawieniem, że albo ja ich zdejmę, albo oni zdejmą mnie. Kto będzie pierwszy, ten wygra pojedynek, wbije killstreaki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także definitywnie na początek gry w Call of Duty Ghost, jeżeli ktoś z was się zdecyduje kupić, a powiem wam, że jeżeli macie te osiem giga ramu i obejdziecie cały ten problem, to naprawdę warto, bo ta gra wydaje się być ciekawa, ale nie chcę, zaznaczam, to nie jest moja ostateczna opinia, to jest moje póki co odczucie i absolutnie wyłączyłem emocje. E, Już nie jestem <laughs> podjarany tym, że wyszła nowa gra i tak dalej. Patrzę na to absolutnie w stu procentach e, z takim chłodnym nastawieniem, że ta gra jednak jest słaba. Przez ten pryzmat e, pierwszego dnia próbuję ją ocenić i ona mnie zaskakuje. Tak więc Jeżeli naprawdę macie hajs, odłożyliście i wydaje wam się, że ta gra jest fajna, patrząc na gameplaye, i macie te osiem giga ramu czy sześć, zaznaczam, to jest chyba najważniejsze, to warto nabyć Call of Duty Ghosts, bo jest naprawdę ciekawe. Pieseł bojowy tutaj mnie uratował, pieseł przydatny killstreak, chociaż nie mogłem go użyć, bo nikt nie chciał mojego pieseła zestrzelić. I zaraz chyba będzie fragment, w którym, albo już był, w którym właśnie lataliśmy po mapie i szukaliśmy innych killi. Na chwilę obecną tyle. Postaram się w nadchodzący długi weekend y, zrobić nieco więcej rzeczy i opowiedzieć wam o tej grze. I kiedy, jak już powiedziałem, rozegram jakieś dwadzieścia trzydzieści godzin, kiedy będę już miał jakąś opinię, kiedy wbiję już tam jeden prestiż, bądź y, odblokuję kolejnego żołnierza. W ogóle samo tworzenie klas jest dosyć ciekawe i jak, jak zawsze po premierze wydaje mi się być troszkę pojebane, ale to z czasem, kiedy, ym, no z czasem, z doświadczeniem ogarnie, ogarnę ja, ogarniecie wy tworzenie klas i będzie wszystko całkiem jasne. W ogóle tutaj gra stwierdziła, że mam już psa, a ja tak naprawdę mam kota, tak więc skłamali mnie. Nieważne. Gameplay dobiega do końca, wynik dwadzieścia dwa do czterech, bo oczywiście na koniec musiałem sobie paść. Wynik nie jest jakiś wybitnie dobry, bo jak widzieliście, jak na, jak na Team Deathmatch trwał on bardzo długo, bo aż siedem minut. A wydaje mi się, że Team Deathmatch taki dobry, szybko, tak mocno rozegrany, z, z jajem, że tak to ujmę, trwa minimum, znaczy maksimum pięć minut. Tyle na dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie tego filmu ocenić i skomentować. Do widzenia.